Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie bardzo prostą sałatkę na zimę z zielonych pomidorów i tylko z cebuli. Będą tylko tam dodatkowe przyprawy, ale główne dwa składniki to cebula i zielone pomidory. Ja Was serdecznie zapraszam na przepis. I już Wam mówię, że mam tutaj 2 kg pomidorów i 4 cebule. 4 takie większe cebule. Zaraz Wam pokażę, co będziemy robili dalej. Na początek poszatkujemy sobie pomidory. Słuchajcie, jeżeli macie taką mandolinę jak ja mam, taką szatkownicę, no to pomidory, tutaj jak była ta szypułka, wbijamy na 2-milimetrowe takie plasterki. Będziemy to sobie teraz szatkowali, ale jeżeli nie macie szatkownicy, to nie przeszkadza, zrobicie to nożem, tylko będzie to trwało troszeczkę dłużej. Także zaczynamy. A tą część, gdzie była szypułka, albo pokroicie sobie nożem, albo po prostu wyrzucacie. Ja to wyrzucam, pomidorów zielonych mam bardzo dużo, nie potrzebuję takich resztek po prostu. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam to tak pokrojone w takie plasterki. I oto tego szukamy, o to nam chodzi. Zaraz Wam pokażę też cebulę, a ja sobie to resztę zrobię poza kamerą. Cebulę też, jeżeli będziecie robili na takiej mandolinie, to tak, tutaj powiedzmy był ten szczypiorek, a tutaj jest ten dół, gdzie były korzenie. Więc wbijam to od strony korzeni. Dlaczego? Bo kawałeczek tego zostanie, bo na tej mandolinie wszystkiego nie skroicie, zawsze zostaje taki plasterek. O, zobaczcie. Taki plasterek zawsze zostaje. Więc robię tutaj od tych korzonków, dlatego że ten kawałek jest twardy. No i po co mi taki twardy? Nie potrzebuję, więc jadę i kroję po prostu. Ok, widzicie, tak jak mówiłem, to gdzie był ten korzonek, to zostało, nie potrzebuję tego. Posłuchajcie, cebulę też na jak najcieńsze paski. Znowu został ten twardy kawałek. Odkładam, zobaczcie. Cebula pokrojona, ja sobie ją pokroiłem jeszcze cieniej. Pokroiłem sobie ją na 1 milimetrowe plasterki. Zobaczcie, o to chodzi. Tego szukamy. Teraz pokroję sobie wszystko i przejdziemy do następnego etapu przepisu, jak już wszystko będę miał pokrojone. Posłuchajcie, jak już poszatkowaliśmy wszystkie warzywa, to teraz bierzemy taką dużą łyżkę od zupy i wsypujemy delikatnie kopiaste 4 łyżki soli.
No nawet płaskie, żeby nie było za dużo. Ja to już tak robię, wiecie, lekko z taką górką, ale no nie przesadźcie, żebyście nie mówili, że jest zasłone, więc płaskie 4 łyżki, takie od zupy duże, soli niejodowanej. Ja nie daję jodowanej. Niektórzy piszą, że dają jodowaną, jest ok. Ja daję niejodowaną do tych wszystkich przetworów. Dobra, i teraz co? No muszę to wszystko dokładnie wymieszać. Starajcie się tak mieszać, żeby te pomidory się nie rozleciały, żeby to nadal były takie ładne, fajne plasterki. A cebula jak najbardziej, ona się może porozpadać, to nie ma problemu. I tak podrzucamy, biorę od dna, widzicie? Podrzucam do góry. I jak wszystko już tak fajnie pomieszacie, zostawcie to sobie na 3 godziny. Słuchajcie, te warzywa zmiękną. W sumie to ta cebula najbardziej zmięknie. Też puszczą one swoje soki, które też dodamy później do słoików. Ale teraz zostawiamy na 3 godziny. Niech to sobie stoi. Przykryjcie tylko jakimś ręcznikiem kuchennym, żeby tu nic nie wpadło. Wiadomo. I niech to sobie stoi. Za 3 godziny robimy dalej. No ja w tym czasie oczywiście zrobię jeszcze sobie inny przepis, bo naprawdę to się robi fajnie, bo robimy to w odstępach czasu, nie robimy wszystkiego na hura, więc ze spokojem. Dobra, widzimy się za chwilę. Więc teraz tak, posłuchajcie, no sałatka już się odstała troszeczkę, ja ją przełożyłem do innej miski, bo potrzebowałem tą dużą na inny przepis. I teraz co dodajemy do słoików? Może tak to zróbmy, a na koniec zrobimy zalewę. Do słoików po jednym liściu laurowym. Tak, jest takie większe, to można złamać. O. Jak takie mniejsze, dodajemy 2. Ok. Teraz do każdego słoika po pół łyżeczki gorczycy. Wystarczy po 3 ziarenka ziela angielskiego. Też do każdego słoika. Ok. I teraz pieprz. Pieprzu po 4 ziarenka, no ale to po prostu mniej więcej. Ok. No i teraz wezmę tą sałatkę i będę nakładał do słoików. Spróbuję przez ten lejek. Jak nie pójdzie, pójdzie. To bym normalnie to ręką wkładał, ale przez ten lejek zawsze jest fajniej.
Bo trzeba to trochę tam, wiecie, ucisnąć, bo to się tam nastroszy, to by nam za dużo nie weszło. Ok, i w ten sposób napełniamy nasze słoiki. Dobra, widzimy się za chwilę. Ja sobie tutaj to ogarnę, zobaczymy, ile słoików wyjdzie. Mam tutaj 6 przygotowanych i jeszcze mam 2 w rezerwie w razie czego. I teraz tak, wyszło mi 7 słoików i teraz to, co tutaj się wytrąciło z tych warzyw, do każdego słoika dolewam. Ok, i teraz sobie zrobimy zalewę. I teraz tak, zalewę przygotujemy w ten sposób, że potrzebujemy dwie szklanki wody, szklanki 250 ml, pół szklanki octu, ocet spirytusowy lub jabłkowy, możecie podmieniać dowolnie. I potrzebujemy jeszcze pół szklanki cukru. I to wystarczy. Ja teraz to postawię na kuchenkę, zagotuję, rozpuszczę cukier i zaraz będziemy sobie to rozlewali i Wam powiem co nieco o pasteryzacji. Posłuchajcie, zalewa gotowa. Troszeczkę inaczej ustawiłem kamerę, żeby mi obiektyw nie zaparował. Chociaż i tak chyba zaparuje. No i po prostu rozlewam do słoików. Jak widzicie, zalewę prawie że idealnie. I teraz, o, tutaj jeszcze trochę doleję. Dobra. Teraz zakręcam i powiem Wam co nieco o pasteryzacji. Jeżeli będziecie to pasteryzowali w garnku, to 15 minut od zagotowania wody. Jeżeli pasteryzację przeprowadzicie w piekarniku, ja tak będę robił, to wkładam do zimnego piekarnika, rozgrzewam go do 130 stopni. Po osiągnięciu 130 stopni ustawiam jeszcze 20 minut i będę pasteryzował 20 minut. I to wystarczy. Słuchajcie, miałem takie komentarze odnośnie pasteryzacji w piekarniku, że 20 minut to słuchaj za krótko, bo nawet ci się nie zrobi ten słoik porządnie ciepły i tak dalej. No dobra, to piszą ludzie, którzy nie pasteryzują w piekarniku i tylko tam teoretycznie coś mogą na ten temat powiedzieć. Ja wam coś powiem więcej. Jeżeli taki słoik wstawicie do zimnego piekarnika, tak jak mówię, jak trzeba to zrobić, wkładamy do zimnego piekarnika, ustawiacie 130 stopni i ten piekarnik powoli osiąga te 130 stopni, To ten słoik przejmuje tą temperaturę automatycznie. Więc powiedzmy, nie wiem, 130 stopni to piekarnik się nagrzewa, nie wiem, 8 minut powiedzmy. To przez ten czas ten słoik też już osiągnie tą temperaturę. I później jak pasteryzujemy jeszcze 15 czy 20 minut, to ten słoik na pewno, na pewno dostanie w środku tą temperaturę 130 stopni i na pewno będzie trzymał, jeżeli oczywiście użyjecie dobrych wieczek, jeżeli wszystko dokręcicie tak jak powinno być. Po tych 20 minutach możecie to zostawić w piekarniku. Jeżeli on sobie powoli wystygnie, to też ostygnie i wieczka na pewno się zaciągną. A jeżeli chcecie wyciągnąć to z piekarnika, bo nie wiem, chcecie sobie tam placek później upiec czy cokolwiek, to wyciągacie to do góry dnem i przykryjcie sobie to ręcznikiem. To na drugi dzień będzie chłodne, zdejmiecie ten ręcznik i zobaczycie, że wieczka będą pozaciągane, bo z tym są właśnie problemy, że niektórym się wieczka nie zaciągają, czy są jakieś inne tam problemy. To, co Wam powiedziałem, tak po prostu wekujemy w piekarniku i na pewno, na pewno będzie dobrze, bo ja tak robię i po prostu wszystkie zaprawy mi wszystko trzyma, nic nie puszcza. No naprawdę ja jestem bardzo zadowolony z tego wekowania w piekarniku, z tej pasteryzacji w piekarniku. No i jeszcze mi piszecie, że czasami, niektórzy tak piszą, te gumki się odparzają, że po prostu ta guma się wypala tutaj w tym środku, tak? Słuchajcie, przy normalnej pasteryzacji ta gumka tu w środku, ona ma 100 stopni Celsjusza. Ona tak dostaje pod 100 stopni Celsjusza, bo wtedy się woda gotuje. A wy te słoiki gotujecie w garnku i ona dostaje 100 stopni Celsjusza, prawie, żeby się woda gotowała. No to słuchajcie, jak ona dostanie 30 więcej, naprawdę to ona się nie wypali, z nią się nic nie zrobi. Ja nie wiem, co ludzie piszą czasami takie rzeczy, że no widać, że nigdy nie pasteryzowali w piekarniku, teoretycznie coś tam po prostu wiedzą, myślą, że wiedzą i takie komentarze piszą. Ja teraz mam na to odpowiedzieć, że po prostu nic się z tym nie stanie. No jak zrobicie 200 stopni, no to wiadomo, szlak trafi tą gumę, ona się wypali i będzie i całą zawartość słoika szlak trafi, ale zresztą i tak go szlak trafi tą zawartość słoika przy 200 stopniach, no bo ta guma puści, słoik się rozszczelni, dostanie się powietrze i to wszystko będzie do wyrzucenia. Ale ja Wam mówię 130 stopni, jeżeli się boicie, zróbcie to 120 stopni, nadal będzie dobrze. Ja robię przy 130, tak ktoś mnie kiedyś nauczył i tak jest ok. I tak po prostu robię cały czas. Więc ja Was serdecznie teraz pozdrawiam, zapraszam na kolejne moje przepisy i do zobaczenia.